Przede wszystkim chcemy się poznać od razu na początku mojego urzędowania po to, żebyśmy nie przedstawiali się sobie wzajemnie za pośrednictwem mediów, bo to zawsze jest gorsza forma przedstawiania się niż bezpośrednie spotkanie. No a po drugie jesteśmy w sytuacji absolutnie wyjątkowej. Mamy rosnące przecież od pewnego czasu zagrożenie koronawirusem i poczucie zagrożenia również w środowisku szkolnym, nauczycielskim. Dlatego chcieliśmy te kwestie podstawowe omówić, powiedzieć przedstawicielom organizacji związkowych, jakie mamy plany na najbliższą przyszłość. Plany, które absolutnie wychodzą naprzeciw ich oczekiwaniom. Mamy pełne zrozumienie dla środowiska nauczycielskiego. Rozpoczęliśmy zmianę sposobu nauczania od roczników starszych, bo to wynika z wypowiedzi ekspertów i ze zdań ekspertów, którzy twierdzą, że jeśli jest zagrożenie w środowisku szkolnym, to przede wszystkim w tych starszych rocznikach, a najmniejsze jest w rocznikach do 12 roku życia, bo zdaniem wirusologów, ekspertów tam transmisja choroby jest na znikomym poziomie. W ogóle trzeba pamiętać, że według danych Sanepidu od 1 września do 19 października tylko 2,2% przypadków zachorowań pochodziło ze środowiska szkolnego, a w związku z powyższym prawie 98% to są przypadki pozaszkolne. No ale mamy pełną świadomość, że są obawy w środowisku nauczycielskim i dlatego nasze kolejne działania i kolejne decyzje w tym zakresie, uzależnione oczywiście od rozwijającej się sytuacji koronawirusa, będą wychodziły naprzeciw oczekiwaniom również związkowców i to dzisiaj zakomunikowaliśmy wszystkim trzem organizacjom związkowym, a za pośrednictwem tych organizacji wszystkim nauczycielom. Wszyscy jesteśmy w jednej drużynie, która z jednej strony wie, że najlepiej nauczać stacjonarnie, a z drugiej strony wie, że musimy to nauczanie stacjonarne dostosowywać do warunków, w jakich dzisiaj się znajdujemy w związku z pandemią koronawirusa. Poruszaliśmy wszystkie tematy dotyczące oświaty, również finansowania, również statusu nauczyciela, również etosu pracy nauczyciela, no ale siłą rzeczy zdominowała tę dyskusję sprawa zagrożenia koronawirusem i bezpieczeństwa w szkołach, bezpieczeństwa zarówno uczniów, jak i ich rodziców, jak i nauczycieli, jak i wszystkich pracowników oświaty i umówiliśmy się na kolejne spotkania w innych zakresach tematycznych.
Kiedy te spotkania?
W najbliższym czasie. Dzisiaj zapowiedzieliśmy sobie, że zajmujemy się przede wszystkim bezpieczeństwem i pewnie te kilka tygodni nam na te kwestie bezpieczeństwa w związku z koronawirusem upłyną. Natomiast niebawem będzie spotkanie zespołu powołanego jeszcze przez panią minister Annę Zalewską, który będzie podejmował inne niż tylko bezpieczeństwo tematy dotyczące oświaty.